Ekologia to temat poruszany na wiele sposobów, ale tego jeszcze w Puławach nie było. Kamil Stępień wymyślił, że o recyklingu mogą mówić fotografie mody. Pomysł został wcielony w życie i tak powstała wystawa Recycled Fashion.
Wystawa Recycled Fashion, e, fotografia mody, jakiej nie znamy, nie znacie, tak? E, są to kreacje, cykl dwunastu kreacji, e, które są stworzone z materiałów biodegradowalnych, przetwarzalnych. Mamy do czynienia z papierem, z plastikiem, z różnego rodzajami, rodzajami foliami, e, nawet plandeką samochodową, także jest multum rzeczy kolorowych, bardzo barwnych, bardzo plastycznych, z których stworzone zostały suknie.
Stworzeniem wymyślonych przez fotografa stylizacji zajęły się profesjonalistki, dla których kreacje z nietypowych materiałów były zupełnie nowym wyzwaniem.
Zakupy na te wszystkie nasze kreacje, projekty były w zasadzie robione w sklepach budowlanych, w składach budowlanych, bo to są kreacje z plandeki samochodowej, z papieru malarskiego, z rur. Worek był na cebulę, koc termiczny był oklejany taśmą izolacyjną, była też używana folia bąbelkowa. To taki wdzięczny materiał, z którego naprawdę można zrobić niezłe konstrukcje i projekty. Kreacje czasami były bezpośrednio klejone na modelkach, były szczepiane, były marszczone.
Makijaże były w zasadzie uzupełnieniem całości, były rozbudowane, tworzyły już w większości body paintingi, makijaże połączone z makijażem ciała, z makijażem twarzy, tak zwane face paintingi. Użyte były różne dodatki do wykonania tych makijaży, były przyklejane rzęsy, wykorzystanie też przeróżnych rzeczy takich jak folie, hologramy, brokaty, cyrkonie, kamienie ozdobne. Także stara-, staraliśmy się, by to nawiązywało właśnie do poszczególnych kreacji.
Każda z dwunastu modelek symbolizuje pory roku, kosmiczne żywioły, planety i ciała niebieskie. Mamy więc kreację nazwaną Hipernowa, jest gwiazda polarna, mgławica Oriona, droga mleczna i ciemna materia.
Jeżeli chodzi o prezentację prac, są to dyptyki, czyli fotografie, na której widnieje cała postać modelki kreacji, stylizacji oraz zbliżenie portretu, tak? Jest ich dwanaście, każda z tych prac symbolizuje odrębny temat kosmiczny w powiązaniu z tematami ekologicznymi.
Wystawę Recycled Fashion będzie można oglądać w Galerii Zielonej od dziewiętnastego maja. Wernisaż z udziałem autorów fotografii i kreacji zaplanowano tego dnia na godzinę siedemnastą.